Cześć! Witajcie w kolejnym vlogu. Dla Was pomiędzy vlogami jest pewnie jakiś tydzień różnicy. My się witamy z Wami kolejnego dnia. Dzisiaj jedziemy do ZOO. Wczoraj byliśmy w akwarium gdyńskim, a dzisiaj sprawdzimy trochę inny rodzaj zwierząt, no bo zwierząt głównie lądowych. Jestem ciekawa, czy dla prawie dwulatki będzie to ciekawsza atrakcja. Jędrzej aktualnie poszedł wysłać paczkę. Zaraz wraca i jedziemy. Jesteśmy już w Gdańsku w Oliwie, gdzie znajduje się ZOO. Oliwa jest jedną z najstarszych dzielnic Gdańska i chyba może moją ulubioną. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie i miłośnicy natury, i starej architektury. Jest też Park Oliwski, który właśnie mijamy z prawej strony. Jest to miejsce bardzo lubiane przez turystów. To chyba jeden z najbardziej popularnych parków, jak nie najpopularniejszy w całym Trójmieście. Obok Parku Oliwskiego też jest bardzo popularna Katedra Oliwska. Na pewno nakręcimy stąd kiedyś filmik, a my tymczasem zmierzamy do naszego ZOO. Parking jest bardzo duży, więc dla każdego znajdzie się miejsce. Cennik za parking standardowo jest płatny. Jest możliwe skorzystanie z aplikacji, która się nazywa Apcoa. I tam możecie sobie kupić bilet. Ale masz darmo, nie? Dobra, idziemy.
Krokodyle. Bo nigdy nie widziałam krokodylu.
Dobra, proszę. Dziękuję. Proszę bardzo.
Mapka naszego ZOO z grą terenową do zbierania pieczątek.
O, super.
One są na czerwonych iksikach w drewnianych skrzyneczkach i jak uda Wam się zdobyć wszystkie te pieczątki, to na mecie dostaniecie od nas legitymację odkrywcy, zdobywcy gdańskiego ZOO.
Aha, super.
Proszę bardzo.
Super.
Dziękujemy.
Powodzenia. Tutaj może dam jeszcze jedną.
Dziękuję. Dobrze, dziękuję.
Dziękujemy. Jesteśmy już w ZOO. Bezpośrednio z parkingu jest wejście. Za nasze 3 bilety zapłaciliśmy łącznie 35 zł, bo tylko za mój bilet studencki. Jędrzej jako gdańszczanin miał wejście za darmo. No i jest oczywiście darmowa wejściówka dla dzieci do 3. roku życia. I na wstępie dostaliśmy takie ulotki.
I są to mapki z grą terenową.
Pokaż je może.
Po zdobyciu wszystkich punktów można otrzymać legitymację odkrywcy.
No, właśnie.
Fajnie.
<laughs> Oddali widać kapibarę. Może uda nam się przybliżać. Która jest w ciąży. I na jesień będą młode.
ZOO mamy kilka punktów gastronomicznych, a to jest jeden z nich. Alicja sobie grzecznie wcina ciasteczko. Ale ciasteczko jest mniam mniam. Mniam mniam jest ciasteczko. Ciasteczko jest mniam mniam.
K. K.
Ktoś zgubił czapkę. Wracamy właśnie od gadów, płazów i ptaków. Dużo ekspozycji było przeniesionych albo czasowo nieczynnych. Było tam też miejsce na przewinięcie dzieci, więc fajnie, że ZOO zadbało także o pielęgnację najmłodszych.
To jeszcze trzy.
Ja też. Zobacz, skoczyły to.
Tu jeszcze są różne, zobacz, wiszą. W gdańskim zoo jest taka atrakcja jak małe zoo. Jest to miejsce dla najmłodszych, w którym można karmić kozę. Niestety dzisiaj jest zamknięta. Tutaj jest koza w domku. Pokażę Wam jeszcze godzinę otwarcia. I koszt wejścia to jest 3 zł. I w tej cenie macie pokarm dla kozy. Po prawej stronie właśnie minęliśmy plac zabaw. Bawiło się tam dużo dzieci, więc nic nie nagrywaliśmy. I dzielnie maszerujemy dalej razem z najmłodszą.
When I'm walking on a breeze, I got no enemies. I just do what I please. Yes, sir. I ain't got no things, no money, no means, just a wind in the wings. Yes, sir.
Uważaj, bo one plują, nie?
I got my feet on the cloud and I won't come down.
Wiesz o tym, że one plują?
Tak?
Tak.
No, I won't come down. I used to bounce on these, fresh from the oven, chubby and carefree. I had a mind at ease. Now I oversee the trees, birds and the beasts and the man and his empty deeds.
Nie wiem, powiedz. Co robi lama?
I see everything.
Lama sobie je.
I got my feet on a cloud and I won't come down. I saw the eyes of the maker, heard a rushing sound, caught up in the wheel going round and round, spun like gold from the shining ground. I got my feet on the cloud and I won't come down.
Markus, mælk. Okay, Markus. Så til næste gang, så køber vi altså ikke lige.
No one knows when the bell's gonna ring. No one knows much
Dobra, masz wózek z Alą. Ja może coś pogadam. Wyszliśmy już z zoo. Niestety nie udało nam się przejść wszystkich punktów. Nie odwiedziliśmy m.in. niedźwiedzia, tygrysa, małp. Nie byliśmy też w parku linowym. Jest to taka fajna atrakcja dla dzieci pewnie od 6 albo 7 roku życia. Myślę, że może stawiam tutaj zdjęcia, jak ten park wygląda na stronach Oliwskiego Zoo. Niestety złapał nas lekki deszczyk i baliśmy się, że przerodzi się to w coś poważniejszego. Całość zajęła nam 4 godziny. Szczerze nie spodziewaliśmy się, że będzie to aż tyle trwało.
Następnym razem wykupimy sobie parking na cały dzień, bo wykupiliśmy tylko na 4 godziny, a właściwie jest to w tej samej cenie, więc bardziej się opłaca. No myślę, że spokojnie jeszcze moglibyśmy ponad godzinę chodzić, może nawet dwie. Żartujesz? Mieliśmy właśnie się udać do pobliskiej restauracji Rybakówka, ale okazało się, że jest dzisiaj zamknięta. Serwują tutaj przepyszną zupkę rybną. Więc jeśli będziecie w zoo i będziecie głodni, to bardzo to miejsce polecamy. Bo byliśmy tutaj wiele razy, ale dzisiaj się nie wybierzemy. No i jeszcze a propos zoo, to jest, tak jak mówię, ogrom chodzenia. Alicji się bardzo podobało, o wiele bardziej niż oceanarium. Nam chyba też, aczkolwiek jesteśmy wymęczeni i będziemy szukać drugiego punktu docelowego teraz, żeby coś przekąsić.
Bardzo. Do widzenia.
Jest już po 21. Pomyśleliśmy, że jeszcze się przejdziemy i pokażemy Wam, jak wygląda Sopot wieczorem. Tym bardziej, że mamy bardzo blisko. Generalnie cieszymy się teraz, że wyszliśmy szybciej z zoo, bo faktycznie zerwało się na ulewę i mieliśmy szczęście, że nas nie złapała. Bardzo się ochłodziło. No i co, spacerujemy sobie. Ale pomimo tego jest takie fajne, rześkie powietrze. Jest mało turystów, więc niespotykane w Sopocie. Wieczory są najprzyjemniejsze w Sopocie. No i poranki, bo wtedy można spotkać tylko biegających. Głupotę gadam, co? Jeszcze pokażę Wam naszego słodziaka, który leży sobie grzecznie w wózku. Ale dzisiaj motorek był.
Jak Ci się podobał dzisiejszy dzień?
Fajny.
Fajny?
Tak. <laughs>